Dobrze, widzowie, a więc dziś <laughs> będziemy oglądać pierwsze filmy z mojego kanału. Więc schodzimy sobie na sam dół i to są pierwsze. Były filmy też wcześniej dla osób, które są od początku mojego kanału, ale ja je <laughs> usunęłam. Dobra. A więc lecimy z pierwszym filmem. Dobrze, domino tym razem. Okej. I to tyle. I tu przepraszam widzowie, ale ja nie znoszę swojego głosu, więc oglądam na wyciszonym. Tutaj też miałam 7 lat. Lub 8, nie wiem. Czekajcie. Boże, kiedy to było? Rok temu? Dwa? Chyba dwa. Nie, rok. O. Kot escape no. Ja. Film jest o moim chomiczniku. No dobra. Tu też na wyciszonym, bo znając życie coś gadałam. Jeszcze to telefonem taty kręciłam. Ale Złotek był młody. Respekt. Ju. Ale słodziak. To jest mój pierwszy film z... Mój pierwszy, pierwszy film, który miałam w galerii na tym tablecie, do którym na razie, że tak powiem, nagrywam ten odcinek. Dobrze. A więc zaczynajmy. Hej, dobra. Możecie przeczytać to? Co nie? Będzie się... Ja to jeszcze nie umiałam nagrywać z mikrofonu. Co nie? Ale to było chyba najgorsza jakość filmu, jaką się dało zrobić. To co boca? To jest znany bug. I widzowie, patrzcie na to, że jak potem wyłączycie i wszystko się będzie wam świecić na czerwono, to to wam samo się usunie. Więc to jest fajny bug. Dobrze, wracając do filmu. Nie wiem, po co wziąłem ten kolor. No ale dobra. Może trochę przewiniemy. O. Już zaczęłam robić sypialnię. Ja to chyba wtedy myślałam, że mogę to przyspieszyć, ale nie umiałam.
Więc wiecie. O. I mogę, właśnie daję wam w skróconym tempie inspirację na freedomki w Toca Boca. Dobra. Robimy. W sensie obejrzymy, Boże. O. Słuchajcie, widzowie. Słuchajcie, widzowie, jeśli pod tym filmem znajdzie się 10 lajków, 10 łapek w górę, to odtwarzam te filmy, które właśnie oglądacie w Toca Boca teraz. Wracając do tematu, oglądamy. Co ja tam dalej zwaluję? I to będzie teraz kuchnia. Dobra. Zacięłam się. Dobra. To może już... No rób już tą kuchnię. Mhm. Dobra. Robimy, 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 Alisa, robimy. Aha. Nie przewidziałam tego, żeby przed odcinkiem jeszcze zrobić sobie coś takiego, tylko że przed odcinkiem, przed nagrywaniem sprawdzić wszystkie rzeczy, żeby na odcinku to jakoś wyglądało. Daję wam przepis na dobre odcinki, widzowie. Śmieję się z swoich własnych filmów. Kumacie? Zobaczmy już prawie koniec. Czyli ja dopiero teraz dodaję obrazki, tak? Odcinek już skończył. O, i to ja. I elo. Dobra. Dziękuję bardzo Państwu. Przechodzimy do następnego filmu. Sekrety w Brookhaven RP. Okej, spoko, wyjeżdżamy. Dobrze. O Boże. Mogłam czat sobie wyłączyć. To ja wtedy kupiłam sobie premium. Mi się nawet znudziło oglądanie siebie, więc... No dobra. Tylko gadaj, gdzie to jest. No wjechałam na górę. Boże. Tak, wreszcie kapnęłam się, że mogę wziąć latarkę. Fajnie. Tu było... Nie tu, ale gdzieś z boku. O, i widzicie? Tutaj się takie wam przejście otwiera. Jedziemy do następnej lokalizacji, którą będzie szpital, znając życie. A niebo bank. O. Tak, tędy możemy iść jeszcze.
Wszystko fajnie, przechodzimy do następnej części. Nie, jeszcze to. Oczywiście. Jeszcze wam to muszę pokazać. Policyjne kamery. No idealna rzecz do szpiegowania. Spoko. Co tu się odwala? Dobra. Do następnego filmu. Dobra. <laughs> Znaczy Boże. Do następnej części filmu. <laughs> Nie do następnego filmu ogólnie. To sobie speeda wpisywałam. I pomyślałam w ogóle, że ja, montująca filmy, nie pomyślałam, że można zatrzymać sobie, skoro umiem montować. No i tak, to jest najbardziej creepy moim zdaniem. Creepy moim zdaniem. Brookhaven. Czyli ten sekret jest creepy. Tak ten. Następny film w Toca Boca. Ja już się przywitałam z widzami tutaj z wami. Możecie napisać, nie wiem, hashtag początek, jeśli oglądacie mnie od początku mojego kanału. To będę wiedziała, kto jest, że tak powiem, weteranem na tym moim kanale. Czyli kto tu jest najdłużej. Co nie? Dobra, wyrzucamy te meble. Widzicie, jak szybko? Szary i biały. I to mi się podoba, bo w kolorach tych mebli, co są w pokoju, ja robiłam ogólnie ściany itp. Dobra, teraz tu. Jak widzicie, tutaj taki brąz i szary. Tym razem dałam. Dobra, co dalej? Wiem, że sobie przyspieszymy ten mój film. Czyli dobra. Beż. Beż, Boże. Nawet się nie mogłam zapytać w domu, jak się pisze beż.
XD. Takie wielkie XD. Dobra. Zrobiłam już ten salon, teraz przyszła pora, domyślając się, na kuchnię. Tak? Tylko jeszcze weź się, Alisa, zdecyduj, jak ustawisz te meble. Boże. Naprawdę się nie mogę doczekać, kiedy wbijecie 10 lajków i ja zrobię, że tak powiem, remake tych filmów. Dobra. Skipnie. Dobra, i to tak wygląda, no. Koniec, dobra, i to tak wygląda. Sekrety i dziwactwa, dobra, jedziemy z tym śledziem. Ładuj się, ładuj się, ładuj się. Tak zaczynam. Dziś wszystkim dziś pokażę wam trochę sekretów i dziwactwa Brookhaven. I nie wiecie... <gasps> O Boże. Jak usłyszę tutaj dźwięk uf, to byłam najlepszą youtuberką w dziejach. Dobra. Rozgłoszę. Może będzie dźwięk uf. O! Muzyczka z Brookhaven. Jak fajnie. No pobudź w Brookhaven. Ale to wtedy jeszcze Brookhaven nie miała polskiej wersji, a ja nie kumałam Anglika zbytnio, czyli angielskiego. No, każdy umie się teleportować w filmie. Spoko. To, co w tle słyszycie, to jest mój chomik. No, tak, to jest mój chomik. Dobra. Teraz wchodzimy tu. No i dobra. I mamy save. I teraz basen. Czekajcie. Cofniemy. Dobra. Wylazłam. Patrzcie, wchodzimy do basenu. Nurkujemy. I widzicie? Tak właśnie możecie kogoś zamknąć w basenie lub po prostu u siebie. A w sumie, kto by się zamykał w basenie? Dobra. Następna część filmu. Dobra. Jedziemy.
O. Nawet widać, że Polacy na serwie. Dobrze. Ile ja będę krążyć? Dobrze. Dobrze. Subskrybuj. To ja napisałam, spoko. No, subskrybować da się tylko na YouTube, spoko. Ja wiem. I nie wiem, czy za tamtych czasów jeszcze mój kanał nie nazywał się tak jak mój nick na Roblu, czyli Zakotowany Świat Alicji. Tak był pierwsza nazwa mojego kanału. Teraz podziwne kreski na plaży. Patrzcie, jeszcze jachtu nie było i obozu. I tu zazwyczaj, widzowie, są takie kreski do wzięcia, a no mogą ludzie zabrać. Sticker Simulator, czyli gra popularna jak na tamte czasy. O, patrzcie, jaki upgrade miała Toca Boca. Miał Hello Kitty, a to było chyba z milion lat temu. Dobra. Dobra. I Sticker Simulator nie był jeszcze wtedy po polsku. Tak jak widzicie. By to by była darmowa reklama, to ten, no. Zakrywałam emotkami to. Tap to start. I wtedy jeszcze nie rozumiałam angielskiego zbytnio. I to jest, no. A tu źle gra zaliczyła, no bo tam było basketball, a basketball to piłka do kosza. A nie, może dobrze, dobra, nie wiem. To tak raczej. To wiadomo, że nie. No hokej to by inaczej wyglądał oczywiście. <laughs> To nie jest na pewno roller skating. I ktoś pałę dostał. Tak jak większość osób w mojej klasie. Ale ja zawsze źle odpowiadałam w sumie.
Dobra. Czekaj. W jakim kraju gra Leo Messi? Ale ja wtedy nie kumałam angielskiego. Argentyna, tak. Dobra, i good. Rozpoczynamy serię z różnych kolorów, że wszystko robiłam na dany kolor. Dobra, zobaczmy. Ładuj się. O. The Yellow Life. No to było tłumaczenie na Anglika. Co nie? Co nie? I sobie polecimy helikopter, helikopter. Czy tylko mnie kojarzy się ta piosenka ze słowem helikopter? Chyba wszyscy myślą wiedzą o której, dobra. Zium. Dolecimy, dolecieliśmy wreszcie. Ile ciekawe musiałam lecieć. Zamykamy. Dobra. Spełnimy Lambo. Dobra. Usil kolor. Tylko kolor auta. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem, a to było złote. Dobra, taka reklama. Żółte życie, blue i purple life i easy obby. Widzicie mój angielski? Dobra. Teraz bym wzięła easy obby. Zobaczmy, jak wtedy przychodziłam S obby. Dobra. Idziemy. A po co się tak zatrzymywać? Idzie się tutaj na speedrunie. O, gość już wcześniej zdedał. Teraz ja znubiłam bardziej. Ale teraz to dobrze umiem to przechodzić w sumie. Tą przeszkodę. Dobra, zobaczymy, co dalej się wydarzy. I tu coś czuję, będzie niemiła niespodzianka.
No jaka ty piara nożesz? Ja nie mogę. Żeby tak ludziom robić. No właśnie, jaka ty piara głupia. Dobra. Przykładowo nie umiałam donosu wtedy robić na Roblu. Następna część filmu. Ja wtedy nie umiałam robić speedruna na Roblu. W Obby. Dobra. O! I tu będzie trochę śmiesznie, bo widzicie, co tam na końcu jest. No, tak po to tu stoi Alisa. Dobra. Następna jakaś część filmu. Już mnie to trochę nudzi. O Boże! Mogę robić speedruna kiedyś? No bez lagów, ludzie. Znowu ta sama przeszkoda. Podobna przeszkoda. Dobra. Następna część filmu. I dobra, tu już wchodzimy i dobra. Następny film. Stoka Boka. To miała być bardziej historyjka, ale jak wiecie, wcześniej mówiłam, w poprzedniej części odcinka byłam noga w montowaniu, więc weź zmontuj. Doświadczenie w montażu i nie wiesz, jak nawet zacząć. Właśnie. Dobra. Może to trochę przyspieszymy. Dobra. Przesuwaj kanapy, Alisa, Alisa, Alisa. Czy wcale nie hodujesz w domu lisa? Hehe. Dobra. Dobra. Gdzie jest pani, bo Halinka do opiekowania się dziećmi? Halo! Dobrze. Dobrze, a więc jak widzicie, tu też są jakieś stare filmy. Co nie, ale ja bym wam bardziej chciała pokazać takie filmy, gdzie jeszcze, wiecie, w ogóle nie umiałam montować itp. I po prostu, żebyście zobaczyli, jak się filmy zmieniły na przeciągu czasu. No cóż, ja się z wami żegnam. W opisie macie link do mojego Snapchata. Polecam wpadać. No i do następnego odcinka. Pa!